Sekcja Szkoleń Wysokogórskich swoje początki wzięła w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym, kiedy to nastąpiła transformacja z naukowego koła podchorążych specjalności rozpoznanie i wyodrębniła się sekcja skupiająca się głównie na wspinaczce wysokogórskiej, wykorzystywaniu technik linowych i propagowaniu działalności górskiej wśród podchorążych. W pierwszym etapie szkolenia podchorążowie przygotowywani są pod względem teoretycznym, natomiast po ukończeniu kursu i po przejściu szkolenia następuje proces szkolenia praktycznego, który widzimy tutaj. Podchorążowie, wykorzystując sprzęt specjalistyczny, poruszają się po ciągach linowych.